No co czuję? Na pewno radość czuję, ulgę, że już jest po wszystkim tym. No i co? No i zadowolenie, no, że udało mi się, te treningi nie poszły na marne. No i tyle.
No myślę, żeby dać z siebie wszystko oczywiście, żeby kibic się zadowolił, no i żebym ja też był z siebie dumny, no. No i to tyle.
No, myślę o tym, żeby jak najszybciej pobiec ten sprint, żeby wszyscy byli zadowoleni, nie? Tyle uważam.
Podczas wbiegania na ostatnią prostą, tak, podczas takich zawodów jak Susz Triathlon, czuję, że to jest to miejsce, w którym da się doświadczyć tylko czegoś takiego podczas oddawania swojego organizmu przepotężnego wysiłku. Ale gdy słychać odgłosy kibiców oraz to charakterystyczne uderzanie o bandę, to czuję, że mogę wtedy znacznie więcej.
Co myślę? Jak widzę metę, to cieszę się, że już koniec, a o kibicach w Suszu myślę, że są zajefajni. I widziałam też Tomka Karolaka, który mi kibicował, więc sztos.